Od dawna, o ich zaletach nie trzeba się rozgadywać, szczególnie dla właścicieli iPhone'ów, którzy mają dualsim tylko dzięki temu, że mają wbudowanego eSIM-a. Do tej pory, żeby wymienić fizyczną kartę na wirtualną u większości operatorów, a na pewno w Playu, trzeba było się udać do salonu danego operatora z dowodem osobistym, kartą SIM fizyczną i po papierologii otrzymywaliśmy kod QR do zeskanowania i dodania swojego eSIM-a. Niemniej dzisiaj zauważyłem, że Play zmienił coś w swojej ofercie, jak widzicie na ekranie. Otóż możemy sobie eSIM-a fizycznego wymienić, SIM-a fizycznego wymienić na eSIM-a w końcu w aplikacji Play 24. Zobaczcie. Jest boom, wymień kartę eSIM i faktycznie, czy to działa? No sprawdziłem i powiem Wam, że działa. Jest tutaj kilka screenów przygotowanych przeze mnie. Dzień dobry, mamy Twoja karta SIM, iPhone 11. To jakieś tam maskowanie wrzuciłem na szybko. I proszę bardzo, wymień kartę na eSIM. Spoko, klikamy. Dalej mamy tam oczywiście rozpocznij, taka standardowa <clears throat> procedura. Następnie pojawia się aktywuj kartę SIM, klikamy aktywuj, aktywuję i to chwilę trwa. Udało się, czas na nasz ruch. Teraz aktywujemy Twój eSIM, potrzebujemy na to około 3 godzin. Damy Ci znać SMS-em, gdy będzie gotowy. I faktycznie, jeżeli to robicie, róbcie to raczej, jak jesteście pod zasięgiem Wi-Fi, ponieważ u mnie trwało to faktycznie 3 godziny, przy czym był okres bezwładności jakieś 30 minut, kiedy nie działała karta SIM zwykła już i nie działał jeszcze eSIM. Natomiast po tym, jak faktycznie wymienicie tą kartę na eSIM i dodatkowo ten eSIM zacznie działać w taki sposób, się to objawi, że nie będziecie mieć w ogóle karty. Musicie zrestartować telefon, przynajmniej tak było z moim iPhone'em. I normalnie się zalogował. Normalnie mi teraz eSIM działa, wrzuciłem sobie drugą zwykłą kartę SIM. Wszystko jest w porządku, mam dwa numery, dwie karty. Bardzo fajna opcja, że nie trzeba w końcu wychodzić z domu. Już dawno miałem sobie zrobić dwa numery w jednym telefonie, ale nigdy nie miałem po drodze do galerii, do salonu Playa. Natomiast teraz się pojawiła w końcu opcja, żeby zrobić sobie to online. Super. Teraz mam służbówkę i prywatny telefon w jednym urządzeniu. Fantastycznie. Jeżeli chcesz więcej takich poradników szybkich, krótkich, zostaw subskrypcję, bo próbuję dobić do 1000. Może mi to zmotywuje, żeby dalej działać. Chociaż podejrzewam, że mi to zmotywuje. Dzięki, na razie.